Widzowie, to jest vlog na czterysta subskrypcji. Zostawcie subika i lajka. Jadę do domu. To jest raz. I co tam u was, to będzie film. I to będzie ten premiera. To, to jak, no jak będę mógł, no premierę, to zostawcie subika i lajka. A to jest, to jest gadanie. Dodaj vlog. A tu, tu mamy taką stoteskę jakby. Karty to... Nigdy ja nie pokażę karty taty. Jakbym to pokazał, a tak w ogóle też będziemy grać lotto, to jak będę grał lotto, to nagram filmik. Tylko nie zgapiajcie moich numerów, to wtedy wam zablokuję konta. Dobra, żartuję, nie. I cię potłukła nam syba. Potłukła nam się syba, nie? Potłukła nam się syba, to będzie źle. O, mamy zasięg już. A tam w ogóle jedzie już też do Kepsa. Do Maxka, nie wiem. No to ten, zostawcie sobie jajka, no i pa.